La la la. <gasps> Diament! Diament! Diament, diament, diament! Nie! Kur... Kurwa! Nie! <laughs> Nie! Słońce wschodzi, kolejny dzień, kolejne wyzwania. Jak widzieliście moją piękną czołówkę, super, zajebistą. Tu będę items, ale mniejsza o to, ja z niego nie korzystam w tej serii, no bo to jest seria normalna survival. Wydobędziemy sobie resztę węgla w drugim dniu. I ciągle mam problem z frapsem. Ale zlepiłem, jak powiedziałem w ostatnim odcinku, zlepię te filmiki wszystkie. Że co pół minuty to się mi robi. I chyba z trzydzieści nagrań mam półminutowych. Nie, co ja? trzydzieści? Nie. dwadzieścia chyba. Nie no, moje filmiki są w dziesięć minut, bo w końcu to pamiętnik przetrwania. To dobrze, że jest tyle węgla. Napiszcie mi, że, czy wam się podobała moja czołówka. Diament! Nie! Idziemy wydobyć. Biorę to. Aha. Jeśli wam się film urwał, no to przepraszam. A jeśli jestem przeczulony na tym punkcie bagna, no to też przepraszam. Nożyce by się przydały. Ale popatrzcie. Dasz mi mię. Zabiję jeszcze dwie. Jeśli będzie tyle z nich wypadało, no to... A. Tylko tyle. Dwa denery, tylko tyle. No znowu! Sorry! <coughs> Jest teraz wtorek przed rekolekcjami. Postanowiłem coś nagrać. Dokładnie, postanowiłem coś nagrać. Ciekawe, czy się szybko siekierą grzyba.
O nie. Dobra. Kurde! Giuseppe leci, dobra. Wyłączę to. Mnie wkurza przynajmniej. I zobaczymy się za chwilę. Już jestem! No szybko się w miarę wydobywa grzyba. Ale to wolno idzie. Krówcie. Ho. Ja jej nie zabiłem. Ona sama skoczyła i na bagnach są bardzo fajne drzewa, ponieważ one w wodzie są. Żal! Tutaj grzybnia, tutaj trawa. Owce! W ogóle owce! Akurat tyle, ile ja potrzebuję! Wreszcie wyśpię się dobrze. Wiecie, o czym marzyłem od kiedy wysz-, weszły do Minecrafta łóżka? Żeby były różnokolorowe, tak. Myślałem, że w jeden cztery łóżka różnokolorowe. Kolorowe łóżka, w pudełeczku noszę. La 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 la. Ech. Zmarnujesz tą siekierę na grzyba. Minecraft to naprawdę zajebiaszcza gra. Polecam. Jeśli ktoś nie gra oczywiście. Ale to szybko. A jak to idzie? Na przykład węglem? A tak to, kurde, za pierwszym hitem. Aha. Skończyła mi się. I tak, tak szybko. Wow, ile ja mam tych grzybków. A tego tylko jednego, bez jaj. Pozbierać. Wiecie co, wołowina nie będzie moim jadłem na tym świecie, a bardziej zupa grzybowa będzie moim jadłem. Gdy mięso nam się znudzi, gdy mięso nam się znudzi. Co? Chleb. Dobra. Tyle wystarczy, żebym wam pokazał, jak zrobić zupę grzybową. I to w drugi pokażę wam zupę grzybową. Uwielbiam tą moją wspinaczkę.
Um. Najpierw musimy zrobić, kurwa, miseczkę. Robimy jak wiaderko, ale w taki sposób. I wychodzi nam miska. Cztery miski nam wychodzą. I tak, kładziemy tutaj. Położę dwa. Tutaj kładziemy tego grzyba, a tutaj tego. I wychodzi zupa grzybowa. I chcę wam pokazać, że... Nie, tak było przedtem. Że mogę też zrobić tak. No. Czy jestem na pewno na normalnym? Tak. <laughs> Już się odzwyczaiłem od normala. Wszystko pakujemy do pudełeczka. A ten drewniany kilof won mi, won mi! Strażak sam wleje lawę w domu. O mój Boże! Zrobimy sobie nasz pierwszy kamienny kilof. I to w drugim odcinku zrobimy nasz pierwszy. Już się dzień kończy? Nie wiedziałem, że tak szybko. Nie. Jeszcze się nie kończy. Pozwiedzamy sobie tą, chciałem powiedzieć zupę grzybową. Um, wyspę grzybową. Nie widzę tych cząsteczek. Um, nie wiem. Jeśli się teraz urwało nagranie. Sorry. Na kilka sekund. I piękny, unoszący się grzyb. Ile tu kałamarnic. Ja się w jakimś raju odro... Ja się w raju pojawiłem. Fraps nie chce mi dokończyć zdania. Idziemy na grzybobranie. O. Zgłodniałem. Więc teraz, bo znacie.
Chwila, te drugie to były z mu... zwłaszcza z muchomora, więc jem to. To. I do dna. Eee, czuję się taki... Funky. O, cześć. No cześć. No mu. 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 Tulimy! Jej! Tulimy, jej, tulimy. E, uciekła, e, e, tulimy, la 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 la. E, miałem dziwną halucynację. O nie, już noc się zbliża, muszę zrobić łóżeczko. E, nie. <laughs> To zdecydowanie nie. Bye bye!